Cześć, jestem Pawlix, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj jest to kolejny update z mojego Minecraft miasta, no więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego miejsca, mamy tutaj Fiata sto dwadzieścia sześć P, proszę, tak się prezentuje. Wydaje mi się, że może być lekko za szeroki. To wam przypomina Fiata sto dwadzieścia sześć P? Bo według mnie tak siedem na dziesięć bym powiedział. A tutaj, jeśli ktoś jest fanem Transformersów, to raczej poznaje, co to za auto. Chevrolet Camaro. I tak się prezentuje. Ma tutaj oczywiście tam czarny pasek na środku i taki fajny skos z tyłu. Aha, i w ogóle nasz pick-up tutaj zbudowałem na prawym pasie, ale on był odwrócony w tą stronę. Lekki fail, więc go przebudowałem. Tutaj jest już nawet trochę aut. Mamy tutaj już dwanaście pojazdów. No więc nasze miasto zaczyna się już zagęszczać. Lekko zmieniłem to autko, popracowałem z tymi schodkami. Robiłem live'a, ja gadałem przez godzinę, ale to jednak nie było na żywo. Takie coś zbudowałem i do tego zaraz przejdziemy. Tutaj przy galerii handlowej poprawiłem te roboty drogowe i teraz da się wjechać na parking. Tutaj będzie powstawał jakiś budynek. W moim założeniu ma być kamienica połączona ze stylem modern. No a tutaj mamy pręt w prawo, a tutaj prostą drogę, bo już to chyba nawet mówiłem. W tamtą stronę będzie centrum miasta i będzie tam taki właśnie y, ogromny most, za którym właśnie zacznie się wyższa zabudowa. Przedmieście będzie chyba tam i tam, wiecie, będą takie domy rodzinne, a nie jakieś apartamentowce i bloki. Wreszcie się wysłowiłem. W galerii tutaj zmieniłem podłogę, bo tamten concrete powder to tylko był roboczo i myślę, że to się w miarę ok prezentuje. Co mnie gryzie w oczy, to to, że zrobiłem tą galerię tak, żeby tutaj było pięć kratek. Musi być taka droga, gdzie jest ta płytka środkowa na, na trzy bloki, więc no słabo, no bo tutaj już raczej nie pozmieniam nic. Tutaj mamy dwa takie kosze. Tutaj powstaje Media Expert przez samo X, bo się E nie zmieściło. I tak się czyta ekspert, to jest fajne w języku angielskim. Przejdźmy już do zagospodarowanego sklepu, czyli Żabki. Według mnie jest ona mega. Wejdźmy sobie tutaj, mamy tutaj, wiecie, takie półeczki, tutaj są sosy i tutaj hot dog. Tutaj będę musiał jeszcze jakieś wyposażenie zrobić, to się kiedyś ogarnie. To zrobię poza odcinkiem, co jest bardziej możliwe niż na live'ie. Tutaj mamy napoje w puszkach, to jest lodówka. Przynajmniej imituję lodówkę. Tutaj mamy wejście do personelu. Oczywiście jestem personelem, ja jestem tutaj budowniczym i właścicielem galerii, więc ja tu, ja tu mogę wejść w stu procentach. Mamy tutaj zaplecze Żabki. No bo nie wiem, czy Żabka powinna mieć jakieś biuro, więc po prostu mamy tutaj takie zaplecze, tutaj jakiś stolik. Fajnie, że ule właśnie wyglądają jak jakieś szuflady. Mamy tutaj połączenie Luma. Wow, naprawdę fajnie to się skomponowało. Tutaj, jak mogliście już zauważyć, powstaje park. Yy, tutaj drzewka będę musiał jeszcze dorobić. Tutaj mamy taką fajną ścieżkę, taki murek lekko porośnięty mchem. Proszę, o tak to wygląda. Myślę, że to całkiem się dobrze prezentuje. Będzie tutaj taki mniejszy park. W centrum będzie też, zainspiruje się Nowym Jorkiem. Tutaj możecie się zastanawiać, co to jest. I to jest graffiti. Zapewne się nie odczytujecie, więc ja wam przedstawię. To jest P, to jest A, To jest V, tutaj jest L, tutaj jest I, tutaj jest X. No, robiło się te graffiti. Znaczy się co? Pawlix się nie pisze przez V jak coś. To jest po prostu celowy zabieg artystyczny. Okej, i przejdźmy do tego, co was może mocno interesować, bo mamy tutaj właśnie jeden z apartamentowców. Podwyższyłem go chyba o dwa piętra. I właśnie to budowałem na tym live'ie, który się nie odbył. Bo tutaj była tylko ta jedna ściana, a tutaj mamy fajny wjazd do garażu. Eee, eee, he. Okej. Tak, no widzicie, świetny garaż tu jest. Dobra, to się ogarnie kiedyś. No mówiłem, wszystko jest work in progress, nie wiem ile razy już to powtarzałam. Tutaj też pododawałem takie kosze. Nie pokazałem wam, jak to wygląda od góry, bo tutaj będzie właśnie piętro, to będą schody ruchome. No więc jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmików. To będzie już na tyle w dzisiejszym odcinku. Elo!